A my dziś jesteśmy w Mogan, Puerta de Mogan. Zobaczcie, znowu chodzimy. Chodź, Junior. Znowu chodzimy tymi uliczkami przepięknymi. Zaraz dojdziemy, akurat ta jest na wprost tego małego porciku bodajże. Ale te kwiaty, Boże, takie piękne.
Zemdleję.
Zemdlejesz? No to fajnie, to cię zostawimy w szpitalu i my pójdziemy sobie na plażę. Jak zemdlejesz. Patrz. Uliczki są niesamowite. O, sorry. Dobra, i tu kolejna partia uliczek.
O nie, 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 nie.
Co? Nie, nie, nie.
No jeszcze już tam iść. Tam są dużo łódki, będziesz czekał.
Co będziesz? Chodź, idziemy to zobaczyć, tylko nie marudź.
Ty będziesz ciągle tam stoił.
Nie stoił, nie mówi się stoi, tylko mówił stać.
Stać. No to będziesz tam ciągle.
Będziesz stała. Idziemy tylko zobaczyć i koniec.
No właśnie.
Oczywiście ludzi tutaj jest bardzo dużo, nieważne. Nieważne, o której porze dnia się przyjdzie. Chodź na lody może, co?
Tak.
Popatrzcie też sobie na różnego rodzaju pominki.
Czapkę muszę sobie kupić.
Dobrze, no to kup sobie czapkę. Z takich mniejszych. Dobra, czapka kupiona, synek przekupiony. Pokaż się, synek. Teraz zobaczcie na ten piękny. To są te filarowe się mówi? Filarowe domki ze, z pocztówek. A tutaj ten przepiękny porcik. Jest cudowna. Jeszcze dzisiaj tu wrócimy wieczorem.
Ryby, ryby, ryby. Pa, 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 pa. To małe kraby.
Czy będzie,
Małe kraby.
czy będzie widać, czy nie, ale normalnie ryby.
Małe kraby tam są. Małe kraby.
Takie by.
Kraby są tam małe.
No, aha. Takie bykne ryby tu pływają.
I małe.
Popatrzcie, jestem tak zauroczona tym miejscem, że nie macie naprawdę pojęcia. Już abstrahując od tego, że tu jest dwadzieścia osiem stopni, na dobrą sprawę. To, to miejsce to w ogóle nazywa się bodajże Małą Wenecją, no to mówią. Nie wiem dlaczego. To może jeszcze popatrzcie sobie w dzień na port, bo później wrócimy tutaj dopiero wieczorem. Mam nadzieję, że będzie piękny widoczek. A my teraz idziemy szukać jakichś lodów. Kupiłam sobie bransoletkę.
Z agatu. Zaraz ja wam pokażę. Podobno na szczęście, ale zobaczymy. Dobra, chodź Junior, idziemy dalej. A chodźmy tu jeszcze właśnie. O Jezu, patrzcie, jakie to jest wielkie, a to w domu takie maluśkie się robi.
Chodź. Teraz się zgubiliśmy.
Nie zgubiliśmy się, synku, bo to jest tylko jedna droga. Dobra, to jeszcze trochę widoków z tej strony, żebyście zobaczyli, dlaczego jestem tak zauroczona tym miastem. Już jest pełno, że stoję na ulicy, zaraz mi jakieś auto przejedzie.
Idziemy.
Idziemy, idziemy, kochany. Idziemy cały czas. Synek już się nie może doczekać. O, jest chyba jakiś przypływ, bo wody jest coraz to więcej. Ja na pewno, pewnie dlatego to się nazywa Mała Wenecja, bo przez ten jeden kanał, który jest tutaj. No plaża jeszcze akurat nie jest tak bardzo mocno oblegana.
Krabik! Krabik tam!
Aha. O, jest jaki duży!
Czerwony. Tak. Tam jest drugi! Drugi.
Nie wiem, czy go widzicie, czy nie.
Drugi tam jest. Drugi. Drugi.
Siedzi gdzie? A jest tam faktycznie.
One, two, three, four.
Dobra, w każdym razie chcę wam coś pokazać.
Cztery! Cztery widziałem!
Widzicie?
One, two.
Tamto. To my tam właśnie byliśmy na wakacjach w tamtym roku.
Widzę pięć. Pięć widziałem.
Tak?
Sześć. Sześć.
Dobra, kochani, teraz podzielę się. Dobra, może dzisiaj pokażę, bo chyba jeszcze się nie pokazywałam. Czekajcie, może z drugiej strony będzie lepiej. No. Ciepło jak diobli, że tak powiem. Chyba z dwadzieścia osiem stopni znowu. Jest cieplusieńko, przyjemnie. Chłopaki właśnie poszli na nurkowanie. Junior do basenu, Rafał normalnie do oceanu. A ja idę do sklepu poszukać jakiegoś grzebienia, bo zapomniałam szczotki do włosów. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony, jak to wygląda druga część tego miasteczka. No, tutaj jest taki deptak spacerowy. To akurat nie jest przy molo, bo, bo to jest akurat bardziej jakby od strony, jak się wjeżdża do miasta, to, to widać. Znaczy to widać tak jakby te początki tego miasta. Tu jest jakieś centrum handlowe podobno. Akurat powiem szczerze, na nim nie bardzo zależy, tylko w jakimś sklepie chemicznym, żebym mogła kupić tą szczotkę do włosów. Widoki są takie, oczywiście skaliste, ale uwierzcie mi, że coraz bardziej zaczynamy się lubić z tą Grand Canarią i z tym wulkanicznym krajobrazem przepięknym. Żałuję tylko, że, że nie udało mi się tak naprawdę... Czekajcie, bo może później pogadam z wami, a teraz na razie wam tylko pokażę, jak to wygląda. O, właśnie tak zrobimy.
Dobra, teraz będziecie mieli okazję zobaczyć jakby ten Mogan, Playa de Mogan od strony wjazdu do, nie od strony plaży, bo ta strona plaży to już wcześniej była nakręcona. Tutaj jest podobno jakiś sklep, jakieś centrum handlowe. Ja akurat chcę iść do Dino. To taka ciekawostka dla Was, że podobno Dino jest o wiele tańszy niż Spar, w którym byliśmy wczoraj, ale tak naprawdę Spar, powiem Wam szczerze, jest bardzo świetnie wyposażony w świeże owoce, warzywa, przepyszne winogrona. A to restauracja, wie co to jest takie piękne. No, to tak właśnie, tak wygląda właśnie Mogan od strony wjazdu do, do miasteczka. Tu jest troszkę mniej ludzi, chodzi, spaceruje, jedynie chyba ludzi bardziej z hotelów yy, idą. Tam jest właśnie całe, cała plaża, my na którą też my dzisiaj pójdziemy, więc też Wam pokażę jeszcze. Byłam właśnie w Dino, faktycznie jest ciut taniej niż jest w tym yy, Sparze. Wiecie co, kupiłam sobie kombuchę, to jest, nie wiem, pierwszy raz to będę piła, zobaczymy, co to jest. Czekajcie, tylko sobie to otworzę i zaraz Wam powiem, jakie jest moje. I pyszne. To taka specjalna dedykacja <laughs> jakby była dla, dla Maćka od, od Beatki z kanału Little Max Family. Właśnie on po, no, odpisał mi na wiadomość i popytałam się o, o salami, które oni kiedyś kupowali w Lidlu, ale nie potrafiłam jej znaleźć. I Max, ma, nie Max tylko, bo Max jest malutki, mm, jak on się nazywa? Maciek, ten starszy syn, bardzo, mi, bardzo miły człowiek, właśnie powiedział mi, które to jest salami. Koniecznie musi pisać fluet, fluet. Uwierzcie mi, że to jest najpyszniejsze salami, jakie kiedykolwiek jadłam. Kupiłam je w Lidlu właśnie ostatnio, a tutaj tego jest pełno i właśnie będę próbować takiego małego snaka z taką dedykacją właśnie specjalnie dla Maćka. To co? To czekajcie, otworzę tylko tą butelkę, bo nie dam rady sobie jedną ręką i zaraz wam powiem, jakie są moje smaki. Dobra, mam już to otwarte. Próbujemy. Jezu. Smakuje tak zwykła woda gazowana, taki napój gazowany. No tak. Nie czuję żadnego smaku, może tego, że jestem przeziębiona, chora w ogóle. Uwierzcie mi, jestem na antybiotyku i już myśleliśmy, że nie przyjedziemy w ogóle, że się wszyscy tak pochorowali. Nie wiem, no jest to dobre. Taki gazowany normalnie napój.
Tak się pochorowałam, że <coughs> właśnie mm, jakąś infekcję załapałam, że po prostu przy kaszlu myślałam, że umrę. E, aż w końcu przed samym wjazdem poszłam do lekarza po antybiotyk, do, w ogóle do lekarza, bo nie potrafiłam w ogóle oddychać. Jak już nie daj Boże próbowałam mocniej zapaść powietrza, to tak mnie dusiło. Tak jak właśnie jak teraz, ale już jest, jest o wiele, wiele lepiej, bo już jest to w sumie drugi dzień, drugi dzień tego antybiotyku, więc jest o wiele lepiej, a tak, jest o wiele lepiej. A teraz spróbujemy tego salami. No i powiem Wam, że jest rewelacyjne. Jest rewelacyjne. Pyszne. Pyszne, polecam. Dobra. Ja sobie to pożuję te salami i zobaczymy się troszkę później na plaży już. No i takie małe sprostowanie jeszcze do tej kam... kambuczy. Kambucza chyba to się mówi, nie wiem. Faktycznie jest orzeźwiające. Jest takie lekko kwaskowate. Nie czuję tego, żeby to było jakoś bardziej sfermentowane czy coś. Jest takie naprawdę kwaskowate, świeże, orzeźwiające w takie właśnie ciepłe dni. No i lekko gazowane i naprawdę pyszne. Ja akurat wzięłam z owocami, może dlatego też jest takie w miarę dobre. Także kochani, do zobaczenia na plaży. Zabawna ilumin, yy, to obiekt do zwiedzania to jest taki wiatrak. Nie wiem, czy on jest prawdziwy, czy nie, ale zobaczcie sobie tu. Co my tu mamy? Proszę, piecyk, garnek. Rafał, wstań dla porównania, jak to wygląda wzrostowo z dorosłym mężczyzną. Proszę. Takie to jest wielkie. I takie cudaczne rzeczy <laughs> można tutaj co jakiś czas zobaczyć. A to był jeszcze chyba ta, to jest kawiarka chyba, tylko się zepsuła. Bo to było do kawy, do parzenia. O, z tej strony jeszcze coś jest. Chyba jakiś młynek, nie? Znaczy tu jest młynek akurat.
A to z piasku jest zrobiony, Rafał. Junior, nie? O. To jest z piasku zrobione.
No to wrzućmy coś, nie?
No czekaj tylko.
Chyba położył.
Chodź, Junior, wyjdź stamtąd temu panu.
No dość, dość takie du duża dość maszyna.
Mhm.
No ale trochę bardziej skomplikowana niż taka, niż taki kompresor do malowania.
Aha.
Lo schermo, i switch, con la scelta. I switch sono i cosi in cambio da un disco all'altro.
Eh, però cosa usi adesso? Non il C D?
No, no, c'era questi C D che sono elettrici.
Ah,
Questi continuano a girare. Però
Ale...
Właśnie.
Tak? Mhm. Ciekawe, czy to nie... Aha, to jest jakaś Maryjka.
Krzyżykiem.
No.
Jesus.
Ja nie będę skakać, tutaj jedę dookoła, dobra? Czy przejść?
Tak, przejdziesz.
Ale to są po poręczy mam się trzymać, czy co?
Po, po kamieniach przejść. Albo chodź ci przytrzymam.
Czekaj, bo ja to wyłączę miejsce.
I patrz, tak naprawdę wszystko na miejscu, nie?
No, dokładnie. Jest fajny piasek. Tak przyjemna jest ta plaża bardzo, nie? Chyba nawet lepsza niż ta w Maspalomas.
Dla mnie, dla mnie,
Tam to taki spęd, a tutaj jest tak bardziej kameralnie. No, Junior już stwierdził, że trochę zimna woda. Ale duży odpływ już jest, nie? Czy tak zawsze było?
Nie, nie, żeśmy, żeśmy się nurkowali, to było mieszka tuż za, za tymi, za tą chmarą kamieni była jeszcze woda.
Aha. No widzisz. Tu pewnie będzie choinka bożonarodzeniowo. Już zaczynają się iluminacje świąteczne. Junior też ma nocne taplanie się, Rafał. Ty miałeś nocne nurkowanie, a Junior ma nocne taplanie się.
Przyjemna.
O, już przyjemna się zrobiła woda. Ej, my zaraz do wody wejdziemy. Dobra, popatrzę lepiej z drugiej strony.
Fajna woda, ciepła.
No zaraz się zamoczy, zobaczysz. No tak jak zawsze, nie? Tutaj niby nóżka, nóżka. Za chwilę będzie cały w wodzie. O, o, już, już nogi do góry, pa, pa, już nogawki do, do góry podniesione. Chodź, ściągnij spodenki, w majtkach możesz się zanurzyć jak chcesz. O, to niemożliwe, że nie chcę.
Będzie ciemno, nie?
Aha, może się boję, bo ciemno właśnie. O, i już, i już do wody, cichaczem, cichaczem. Zaraz się niechcący przewróci.